Historyjŏ nojprowdziwszo ze prowdziwych. Downo, downo tymu nazŏd byli se Lech ze cwilingrym Jarosławym, Czech i Rus. Byli ci ône festelnie skamracōne, podwiel cwilinger Lecha, Jarosław, niy napocznōł sie ze wszyjskimi naôbkoło wadzić jak sto diosłōw. Powadzili sie tyż wrōz Jarosław i Lech ze wszyjskimi i niyskorzij dwa braciki, wtore po drōdze jeszcze zachabili frech miesiōnczek, przikwanckali sie sam tukej na nasze ôdwieczne ziymie polske. No i terozki napoczło sie. Kajsi kole 966 roku Lech i Jarosław ôchrzcili Polska. Teraźni cajtōng Gazeta Prawdziwie Polsko wyfaflała, iże braciki ze Żoliborza już ci bezmać ôd 3000 lŏt wyznŏwajōm chrześcijaństwo. Ôszkliwe wyznŏwce Donalda Tuska już zaś ci same zeżarli świyntego Wojciecha. Lech i Jarosław festelnie głodujōm, bo kamrat Tuska zajimoł jejich stołki przi tiszu. Lech za tym zabulōł goldym za ciało tego zeżartego. Przyszoł ku nōm 1410 rok. Lech i Jarosław nahuśtali podug loch Krzyżokōm pod Grunwaldym. Lech sōm sztartnōł jeszcze na Malbork, Jagiełło posułoł inkszych doradcōw, wtorzy mieli blank inksze instrukcyje. Idōnc na ôdsiecz bracikowi cwilingrowi, Jarosław przyszoł durch bez ciapleta i maras Zachary. Pociotkił zaś tego Geremka, sujōm mu piosek we kōłka, Riter Cymański ze Malborka ślazuje do podziymio wrōz ze ôbiōma giermkōma. 1683 rok. Srogi triumf Lecha pod Wiedniym. Na sōm widok hufcōw PiS-u islamisty śmiatajōm, choby im fto soli nasuł na podôgōnie. Tusk kamraci sie ze sultanym, Jarosław wachuje we taborach. Ôstatek 17. wieku Kōnfederacyjŏ pisowsko prōbuje szterować rozbiorōm, kej Komorowske ôddŏwajōm sie uciechōm ze Litwinkōma. Lech i Jarosław lygajōm rejtanym, coby przebrodzić srogi gańbie. Matejko ino skuli tego, co mu niy nastykło ajnla z farby, naloł ino jednego ś nich. Lech na szpicy tyj cołkij insurekcyje przisiōngŏ na krakowskim rynku. Jarosław zaszpōntowoł swojōm myckōm srogachno kanōna. Przełōm 19. i 20. wieku. Lech i Jarosław wypokopili petrolej i lampa i ôba wrōz ôdkrywajōm rad i polōn. We frajnym czasie pod pseudonimym piszōm do kupy Pana Tadeusza, Etiuda rewolucyjnŏ, Quo Vadis i Chłopów.
We 1920 roku Lech dorŏdzŏ Piłsudskimu zbajstlowanie cudu nad Wisłōm. Jarosław retuje cołki świat ôd kōmunizmusu, dŏwajōnc tymu świadectwo. We 1939 juzaś tajny pakt Sikorski-Pawlak. Tusk ôstrzeliwuje Westerplatte, Lech i Jarosław brōniōm sie blank do ôstatka. Mōmy 1944 rok, kej to po ôzszyfrowaniu Enigmy Lech i Jarosław do kupy ze swojōm mamulkōm wygrywajōm powstanie warszawske. Hitler na klynczkach. Kōnszachty starzika ze Wehrmachtu i ôjcōw z KPP na ôkamżik drzynżdży, niweczy jejich triumf. 1980 rok. Lecha sztrajkujōncego we stoczni nawiedzajōm tysiōnce Polŏkōw na szpicy ze Przenojświyntszōm Panienkōm. Henryka Krzywonos szydliwie i na isto złośliwie zahaltowała sztrasynbanki, coby Jarosław niy mōg podciepnōńć bracikowi cwilingrowi klapsznitōw ze tustym. No i je 1989 rok. Lech i Jarosław ôbalili kōmunizmus, stŏwajōm sie ôba idolami, bōstwōma Polŏkōw, wygrywajōm 14 welōnkōw za rajōm i ku tymu jeszcze wojna we Iraku i Afganistanie. No i terŏzki chyba nojważniyjszy byfyjl, wiadōmość. Autor tego artikla niy spōmnioł sam blank nic ô ôstatnich ôdkryciach IPN-owskich archeologōw, wtorzy udowodniajōm, iże to niy Romulus i Remus byli wykarmiōne bez ta wilczyca, przi przileżytości bezmadnie ślubnŏ, stela te wszyjske problymy ze ôpowszechnianiym tyj wiadōmości ceraz szarika i lesnij. Ale razinku Lech i jego bracik Jarosław, kerzy byli zatym sprawcami tego wywołanego Wiecznego Miasta, wtore mianowano skorzij Jarosławicami, a cołki tyn Pōłwysep Apeniński mianowali za starego piyrwyj Lechistanym, a jego miyszkańcōw Lechitami. No ale co tam jeszcze wzglyndym tych dwōch, IPN i ta czŏrnopolskŏ burżuazjŏ kościelnŏ ze Dziwiszym i Leszkym Flaszkōm Głodziym wysznupie i podŏ do wiadōmości, podwiel co żŏdyn niy poradzi sie forsztelować. Ojgyn z Pniokōw.